W historii ludzkości wydarzyło się wiele tragedii, które zmieniły świat, ale dzisiaj opowiem wam o czymś jeszcze bardziej przerażającym. O katastrofach, których można było uniknąć. Błędy ludzi, zlekceważone ostrzeżenia, chciwość albo zwykła głupota sprawiły, że zginęły tysiące niewinnych osób. Zostańcie do końca, bo ostatnia historia pokazuje, jak jedna decyzja może kosztować życie ogromnej liczby ludzi. Jeśli takie tematy was interesują, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał. Katastrofa w Czarnobylu. Zaczynamy od katastrofy w Czarnobylu w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku. To nie był wypadek losowy, to był ciąg fatalnych decyzji. Podczas testu bezpieczeństwa operatorzy zignorowali procedury, wyłączyli systemy ochronne i doprowadzili do niekontrolowanej reakcji jądrowej. Władze przez wiele godzin ukrywały prawdę, narażając tysiące ludzi na promieniowanie. Gdyby przestrzegano zasad i nie próbowano oszukać fizyki, do tej katastrofy nigdy by nie doszło. Zatonięcie Titanica. Titanic miał być niezatapialny. Problem w tym, że zaufano temu zbyt mocno. Statek płynął zbyt szybko mimo ostrzeżeń o górach lodowych. Załoga zlekceważyła sygnały, a liczba łodzi ratunkowych była zdecydowanie za mała. Gdyby zwolniono tempo i przygotowano się na najgorsze, ponad tysiąc pięćset osób mogłoby przeżyć. Wybuch w fabryce Bhopal. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku w indyjskim Bhopalu doszło do jednego z największych wycieków chemicznych w historii. Fabryka oszczędzała na bezpieczeństwie, systemy alarmowe były wyłączone, a pracownicy nieprzeszkoleni. Do atmosfery dostał się trujący gaz, który zabił tysiące ludzi w ciągu jednej nocy. To była katastrofa wynikająca z chciwości i zaniedbań, nie z przypadku. Pożar wieżowcu Grenfell. W dwa tysiące siedemnastym roku w Londynie spłonął wieżowiec Grenfell Tower. Budynek był pokryty łatwopalnymi materiałami, mimo że ostrzegano przed tym od lat. Mieszkańcom kazano zostać w mieszkaniach zamiast natychmiast się ewakuować. W efekcie zginęły siedemdziesiąt dwie osoby. Gdyby stosowano odpowiednie materiały i procedury, ten pożar nie musiałby być śmiertelny. Katastrofa promu kosmicznego Challenger. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku prom kosmiczny Challenger eksplodował siedemdziesiąt trzy sekundy po starcie. Inżynierowie ostrzegali, że niskie temperatury mogą spowodować awarię uszczelek. Decyzja o starcie została jednak podjęta mimo ryzyka z powodów politycznych i medialnych. Siedmioro astronautów zginęło, choć katastrofę przewidywano jeszcze przed startem. Trzęsienie ziemi na Haiti. Trzęsienie ziemi na Haiti w dwa tysiące dziesiątym roku nie musiałoby być aż tak tragiczne. Problemem nie było samo trzęsienie, lecz fatalna jakość budynków. Brak norm budowlanych i korupcja sprawiły, że konstrukcje zawalały się jak domki z kart. Gdyby budynki spełniały podstawowe standardy, liczba ofiar byłaby znacznie mniejsza. Zawalenie tamy Banqiao. W Chinach w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku zawaliła się tama Banqiao. Projekt ignorował ekstremalne scenariusze pogodowe, a raporty ostrzegawcze były ukrywane. Gdy przyszły potężne deszcze, tama pękła, powodując falę, która zabiła nawet sto siedemdziesiąt tysięcy ludzi. To jedna z najbardziej przemilczanych katastrof w historii.
Katastrofa lotu Air France cztery cztery siedem. Samolot Air France cztery cztery siedem rozbił się nad Atlantykiem w dwa tysiące dziewiątym roku. Maszyny zadziałały, ale piloci źle zinterpretowali dane i doprowadzili do przeciążenia samolotu. Wszystko działo się przez kilka minut, podczas których można było uratować lot. To pokazuje, jak brak odpowiedniego szkolenia może doprowadzić do tragedii. Powódź w Nowym Orleanie, huragan Katrina. Podczas huraganu Katrina w dwa tysiące piątym roku zawiodły wały przeciwpowodziowe. Ich stan był znany od lat, ale nikt nie chciał przeznaczyć pieniędzy na modernizację. Gdy przyszła burza, system ochronny miasta po prostu się rozpadł. To nie był żywioł, to była zaniedbana infrastruktura. Katastrofa na Love Parade. W dwa tysiące dziesiątym roku w Niemczech podczas festiwalu Love Parade zginęło dwadzieścia jeden osób. Organizatorzy zignorowali ostrzeżenia o zbyt wąskich przejściach i braku dróg ewakuacyjnych. Tłum został zablokowany w tunelu, co doprowadziło do paniki i stratowania ludzi. Jedna zła decyzja organizacyjna wystarczyła, by wydarzenie zmieniło się w tragedię. Te katastrofy pokazują jedno: bardzo często to nie los, a człowiek jest największym zagrożeniem. Zlekceważone ostrzeżenia, oszczędzanie na bezpieczeństwie i złe decyzje kosztowały życie tysięcy ludzi.